Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, oksykodon to dla mnie, ej, mało. Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, oksykodon to dla mnie, ej, mało. Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, ale mnie powyginało, znowu fentanylu mam za mało. Co się stało, ale mnie powyginało, jesteśmy jak Dino, bo ich też trochę powymierało. Ej, ale mnie powyginało, ej, ej. Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, oksykodon to dla mnie, ej, mało, mało. Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, oksykodon to dla mnie, ej, mało. Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, oksykodon to dla mnie, mało. Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, oksykodon to dla mnie, ej, mało. Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, oksykodon to dla mnie, ej, mało. Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, ale mnie powyginało, znowu fentanylu mam za mało. Co się stało, ale mnie powyginało, jesteśmy jak Dino, bo ich też trochę powymierało. Ej, ale mnie powyginało, ej, ej. Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, oksykodon to dla mnie, ej, mało, mało. Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, oksykodon to dla mnie, ej, mało. Wygina śmiało ciało, wygina śmiało ciało, oksykodon to dla mnie.